Wierz mi, bardzo dużo ludzi nie wie o tym, że astrologię mogłoby polubić. Tylko tak jak z różnymi przedmiotami w szkole. Nie lubiłaś historii, bo miałaś beznadziejnego nauczyciela, czy tam chemii. Ale wystarczyło, że się pojawi dobry nauczyciel i nagle ktoś zakocha się w czymś, co takim...
Ale proszę cię, ja nienawidziłam chemii, a pamiętam, że w liceum chyba to była, nie wiem, czy w trzeciej klasie liceum jest chemia. Mieliśmy taką nauczycielkę, która przyszła i nam tą chemię, słuchaj, tak rozłożyła, że ja z trójki, bo to kiedyś były trójki, a nie dwójki, a nie mierne, z trójki z chemii, ledwo tam ciągnącej, miałam piątkę na koniec.
Pamiętam.
I pomyślałam sobie, Boże, jaka ta chemia jest prosta.
I to jest to samo. To jest to samo. Dlatego, że astrologia tak na dobrą sprawę jest w nas, w naszej duszy, w naszej podświadomości, w naszych gdzieś głęboko w środku, przez symbole, które odczuwamy, które gdzieś tam głęboko w nas siedzą. Jeżeli my odpowiednio się tak jakby skupimy na tym, to ta astrologia zacznie się tak wyświetlać. W pewnym momencie przychodzi taki moment, kiedy słyszymy muzykę. I to jest tak samo z astrologią. I przychodzi ten moment, kiedy zaczynasz grać. Zaczynasz słyszeć muzykę i zaczynasz grać. I to jest niesamowite. I tak z astrologią jest. Nagle zaczyna to wszystko zaskakiwać. To jest świetny moment w nauce astrologii.